Będę, witam, witam, widzowie tego typu, bo co mam tego typu, czekam na was chłodno jest tego typu, ale tak jest życie tego typu. Czekam na was tego typu. Widzicie? Jest puchar tego typu Bardzo fajny puchar tego typu. Bam bam. Widzi. Tego. Coś takiego? Tak tak nie widzi. No i jeszcze coś takiego. Yy, i pizza i panie. Mam teraz do was Informacja na ten buchar wyklana, Widzicie? Trzeba być mistrzem tego typu. E, jest informacja dla Was. Widzowie i Panie. Streamy będą robione na drugim kanale, czyli Titan Oficjal. Dam Wam link do tego. Jest ten kanał i drugi kanał odworzone. I streamy, które będą robione to będzie Tiger Oficjal, się nazywa. Dam ją wam w opisie link. I ten, który jest tego typu. Po prostu no, robimy sobie tak porządki, bo świąteczne porządki są że informacja dla Was widzowie i fajnie, żebyście o tym widzieli co jak, tego typu, że są. Normalnie mój kanał jest tego typu, nie że coś, tylko na jednym kanale będą moje filmiki, które ja wrzucam tego typu, a drugi kanał tego do streamowania tego typu. Żebyście widzieli o tym. I dam wam link tam, żebyście o tym wiedzieli, co ja, jak, bo żeby nie było jakichś estresów tego typu. Bo wiem, że zaraz będzie coś tego typu. Po prostu yy, na jednym kanale, który jest prawie 7000 subów, to będzie kanał, który ja będę wrzucał sobie filmiki w różnych tematach. A drugi kanał, tylko będzie do streamowania Tego typu, żebyście wiedzieli co ja Ja wiem Wybrałem, jest puchar Tego typu Jestem cały zadowolony Jeszcze jak nie, nie widzieliście To macie Tego typu No, trzeba mieć jaja jak się mówi tego typu tak mówię. Coś takiego dostałem. Tak mówię. Informacja dla Was widzowie i pani, żebyście wiedzieli na czym stoicie. Zaraz wypuszczę ogólnie linka na drugi kanał, który będzie tylko same z tyłu, ale na tamtym kanale, który ma prawie 7000 subów. Dziękuję. Dziękuję za to, tego typu. Ja będę tam wrzucał odcinki o różnych tematach, tego typu. To jest taka informacja dla Was, widzowie, fajnie żebyście nie gubili się. Bo ja wiem, że zaraz będziecie się, się gubić, tego typu. Zaraz na stronie, na u mnie, na fan wystarczy zalejkować i pusić. suba na danym kanale, to będzie z Rozdzieliłem po prostu z tego powodu, że ja też chcę mieć porządki, zbliżają się święta, tego typu, trzeba porządek robić. No dobra, chyba to wszystko. Może? Hmm. Zastanawiam się. Chyba wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, a serwisa za